Dale Carnegie powiedział kiedyś, że należy pamiętać, że podstawowym celem negocjacji jest znalezienie wspólnego rozwiązania, a nie zwycięstwo kosztem drugiej strony. Bardzo ciekawe zdanie. Czasami ludzie idą, żeby wygrać negocjacje. Idą na spotkanie negocjacyjne, czy zaczynają proces negocjacyjny, ewentualnie w ten sposób się do negocjacji przygotowują. Chcesz wygrać negocjacje? Gwarantuję ci, że je przegrasz. Dlaczego? Pierwsza rzecz, która jest bardzo ważna w takim przypadku, to jest to, że jeżeli chcesz wygrać, to znaczy, że myślisz głównie o sobie, a nie o drugiej stronie. To znaczy, że twój proces myślowy skłania cię do osiągnięcia jednostronnego celu, czyli zapominasz o tym, że w procesie negocjacyjnym ze spełnionym swoim celem, a przynajmniej dużą jego częścią, powinna również wyjść druga strona. A dlaczego to jest ważne? Dlatego, że jeżeli taka sytuacja się zdarzy, że jedna strona wygra te negocjacje, a druga je przegra, to zastanów się, jak długo ta przegrana strona będzie chciała z tobą współpracować. Czy podpisze kolejny kontrakt? Czy będzie chciała w przyszłości z tobą rozmawiać na temat innych deali albo na przykład rozszerzenia biznesu? To jest bardzo ważne podejście do procesu negocjacji. A drugi powód jest taki, że bardzo często takie jednostronne podchodzenie do negocjacji skłania ludzi do zaczęcia stosowania takich technik manipulacyjnych. Manipulacja jest zawsze zła. Manipulacja to jest patrzenie tylko i wyłącznie na swój interes. Więc bardzo podobnie jak w poprzednim przypadku, jeżeli zmanipulujesz, czytaj, oszukasz drugą stronę, najprawdopodobniej to będzie jednorazowy deal, a jeżeli tego typu komunikacja dotyczy Twojego życia prywatnego, będzie bardzo trudno odrobić tego typu konflikt, tego typu problem w czasie.
Zwróć na to uwagę, bo rzeczywiście jest to ważne. Każdy dobry negocjator przede wszystkim myśli długoterminowo i myśli o tym, żeby kontrahent również wyszedł w jakimś stopniu przynajmniej zadowolony z tego procesu, żeby dać mu wyjść z twarzą z tego typu komunikacji, bo wówczas mamy szansę na długoterminowe relacje, zarówno te biznesowe, jak i te prywatne.